Witam wszystkich na kanale M czterdzieści dwa obiektywy manualne. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam i przetestuję obiektyw S M C Takumar pięćdziesiąt pięć milimetrów f jeden osiem. Zapraszam Was do oglądania.
To jest pierwszy w mojej kolekcji obiektyw manualny z mocowaniem M czterdzieści dwa. Jest wykonany w całości z metalu, co daje poczucie, że ten instrument jest bardzo solidnie zbudowany. Ale nie jest to tylko złudzenie, ponieważ jakość wykonania jest na najwyższym poziomie. Zakres pracy pierścienia przysłony zaczyna się od f jeden i osiem, a kończy się na f szesnaście. Natomiast zakres pracy pierścienia od ustawiania ostrości zaczyna się od czterdziestu pięciu centymetrów, a kończy się na nieskończoności. Sam pierścień od ustawiania ostrości jest pokryty gumą z wypustkami, dzięki temu palce nie będą się ślizgały podczas obracania tym pierścieniem, natomiast sam pierścień kręci się, obraca się, porusza się doskonale. Jest to precyzja i godne do naśladowania. Natomiast pierścień od ustawiania wartości przysłony ma bardzo wyraźny klik i bardzo trudno jest przez przypadek przeskoczyć do kolejnej wartości przysłony. Wrzucam jeszcze zdjęcie z widokiem od przodu, tak żebyście mogli sobie zerknąć, oraz na widok z domkniętą przysłoną, sześciolistkową zresztą, a tutaj widok od tyłu na mocowanie M czterdzieści dwa i widok na listki przysłony. Jeżeli chodzi o wielkość tego obiektywu, to przygotowałem zdjęcie i porównałem go z Heliosem i tak jak możecie zobaczyć na tych zdjęciach, Takumar jest wyraźnie mniejszy w średnicy i jest niższy od Heliosa, co czyni go bardzo poręcznym instrumentem. Sprawdzę, jakie emituje promieniowanie S M C Takumar. Przykładam tylną soczewką obiektyw do detektora promieniowania i czekamy, zobaczymy, jaki będzie wynik, pomiar w zasadzie promieniowania. Spójrzcie na tą wartość w lewej górnej części tego wyświetlacza, na tym detektorze, tutaj gdzie są takie żółte cyfry, już przekroczyliśmy wartość jednego mikrosiewerta na godzinę i cały czas pomiar wzrasta. No i doszliśmy do wskazania jeden przecinek trzydzieści dwa mikrosiewerty na godzinę. Takie jest promieniowanie tego obiektywu. Taką wartość szczytową zanotowaliśmy. Ta wartość troszkę będzie spadała, natomiast to daje nam taki obraz, pogląd, jaka jest skala tego promieniowania w przypadku tego obiektywu.
Sprawdzę, co się dzieje przy zdjęciach naszej tablicy testowej. I to, co tutaj widzicie, to są J P G prosto z aparatu, bez żadnej edycji, zrobione na matrycy pełnoklatkowej. Zacznę od wartości f jeden osiem. To, co mi się rzuca w oczy na samym początku, to jest ten fakt, że to zdjęcie jest kontrastowe. Obiektyw generuje delikatną dystorsję beczkowatą. Tak dla przypomnienia pokażę Wam, że dystorsja beczkowata to jest to, co jest zaznaczone na tej grafice na czerwono. Układ optyczny tego obiektywu generuje również winietowanie i to będzie bardziej widoczne podczas przejścia do wartości f dwa i osiem. Natomiast mnie bardziej interesuje ostrość, jaką generuje ten obiektyw i w związku z tym przygotowałem wycinek środkowej części tego kadru i według mojej oceny wartość przysłony f jeden osiem jest jak najbardziej używalna w centrum kadru. Teraz przejdę do prawego górnego narożnika i według mojej oceny ostrość tutaj jest naprawdę akceptowalna. W tym momencie biorę też pod uwagę, jak inne obiektywy wypadają w narożnikach. Zobaczę jeszcze, jak to wygląda w lewym górnym narożniku i według mojej oceny po pierwsze ostrość w narożnikach jest porównywalna. W niektórych obiektywach są różnice między narożnikami. Tutaj tego nie ma. I tutaj ten lewy, tak jak prawy, według mojej oceny również jest akceptowalny. Po przejściu do wartości f dwa i osiem od razu można zaobserwować, jak rozjaśniają się narożniki kadru. To oznacza, że ustępuje winietowanie, ale nie całkowicie, jeszcze nie ustąpiło. Natomiast kolejna sprawa to jest, poprawiają się narożniki pod względem ostrości. Po przejściu do wartości f cztery najbardziej w oczy rzuca się rozjaśnienie narożników i to jest kolejny etap ustępowania wi-, winietowania. Wyostrzają się również narożniki kadru, natomiast według mojej oceny środek kadru uzyskał już pełną ostrość. Po przejściu do wartości f pięć i sześć już w zasadzie nie widać rozjaśniania narożników kadru i całkowicie ustąpiło winietowanie. Poprawiła się ostrość w narożnikach kadru, ale według mojej oceny narożniki jeszcze nie uzyskały pełnej ostrości. Natomiast jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Wszystkie wartości przysłony, które omówiłem do tej pory, ja nie zaobserwowałem aberracji chromatycznej i to pewnie dlatego, że do produkcji soczewek był użyty pierwiastek promieniotwórczy i to był najprawdopodobniej tor. Po przejściu do wartości f osiem jedyna zmiana, jaką można tutaj zaobserwować, to według mojej oceny, że narożniki uzyskały pełną ostrość. Obiektyw dysponuje jeszcze dwiema wartościami przysłony, to jest f jedenaście i f szesnaście, natomiast w przypadku tych przysłon Już się tutaj nic nie zmienia.
A teraz pokażę Wam zdjęcia, które wykonałem tym obiektywem.
Wszystkie fotografie, które wykonałem na potrzeby tego testu, były zrobione na matrycy pełnoklatkowej i są to J P G prosto z aparatu bez edycji. Zaczynamy od wartości f jeden osiem i od razu widać, że narożniki są przyciemnione, czyli potwierdza się to, co widzieliśmy na tablicy testowej, czyli winietowanie. I już przy tej wartości przysłony według mnie obraz jest kontrastowy, a kolory bardzo dobrze odwzorowane. Po przejściu do wartości przysłony f dwa i osiem narożniki rozjaśniają się i powiem Wam, że do tak zbudowanego kadru według mojej oceny ostrość tego obiektywu w zupełności wystarczy. I od tak niskich wartości przysłony kolory są nasycone. To jest bardzo ciekawe w przypadku tego obiektywu. Po przejściu do wartości przysłony f cztery możecie zaobserwować, że narożniki jeszcze bardziej rozjaśniają się. Ja zauważyłem, że delikatnie ociepla się ten kadr. O ile wartość przysłony f dwa i osiem może niektórych użytkowników nie zaspokajać pod względem ostrości przy takiej budowie kadru, to wartość f cztery myślę, że w zupełności zadowoli każdego użytkownika. Przechodząc do wartości przysłony f pięć i sześć, myślę, że ten obiektyw uzyskuje już swoją pełną moc. Ja bym się nawet pokusił o takie stwierdzenie, że te, ten obiektyw przy takiej konstrukcji kadru nie ustępuje wcale nowszym układom optycznym. Przechodząc do wartości f osiem, jedyne co możemy zaobserwować to jest to, że tylko się ocieplił trochę ten kadr, a tak w zasadzie już tutaj nie widać różnic. Przejście do kolejnej wartości przysłony f jedenaście to już jest w zasadzie tylko proforma, natomiast gdy przejdziemy do wartości f szesnaście, to tutaj możemy zaobserwować, że troszkę ten kadr, a w zasadzie kolory tego kadru padają w taki czerwony zafarb. Wrzucam jeszcze taki krótki materiał wideo z tej samej sceny, który zrobiłem na przysłonie f pięć i sześć, abyście mieli taki pełny obraz tej sytuacji. Przygotowałem również zdjęcie mojej twarzy. Jest to J P E G prosto z aparatu, wykonany na wartości przysłony f jeden osiem, tak abyście mogli ocenić, jak wygląda właśnie ostrość przy tej budowie kadru oraz jak wygląda rozmycie tła. Uważam, że ten obiektyw bardzo dobrze odwzorowuje szczegóły na tego typu zdjęciu. Ma bardzo dobry kontrast i ładne rozmycie tła do zdjęcia portretowego. No i przygotowałem też taką próbkę filmu, to tak bardziej dla osób, które chciałyby używać ten obiektyw do produkcji z udziałem ludzi. Ważną częścią tego testu jest bokeh, jaki generuje ten obiektyw, i przygotowałem taki film ze sztucznym źródłem światła, ale bardzo dobrze będzie tutaj widać, jaki generuje krążek ten układ optyczny, i uważam, że ten krążek bardzo dobrze się prezentuje, ponieważ Ma bardzo wyraźne odcięcie pomiędzy nieostrością a samym krążkiem bokeh. Natomiast po wpuszczeniu światła naturalnego wśród drzew, a w tym przypadku wśród igieł, to raz, że obiektyw pokazuje świeże kolory, soczyste, natomiast dwa, bardzo dobrze wyglądające bokeh według mojej oceny. Uważam, że jest to bardzo twórcze szkło i również nadaje się do tworzenia mniej oczywistych obrazów bądź filmów, tak jak na przykład ten, gdzie do dyspozycji mamy przy f jeden osiem w zasadzie używalną ostrość i świetne rozmycie tła. Tutaj w zasadzie tylko jedynym ograniczeniem jest wyobraźnia użytkownika. Jak układ optyczny tego obiektywu reaguje, gdy skierujemy go w kierunku silnego źródła światła, na przykład słońca? Możecie zobaczyć to na tym filmie i tutaj bardzo dobre powłoki S M C dają o sobie znać. Można złapać jakiegoś blika, ale można też go wykorzystać w twórczy sposób na zdjęciu i kolejny raz ten obiektyw udowadnia, że to jest naprawdę bardzo twórcze szkło.
W dzisiejszym odcinku to wszystko. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia niebawem.